Co się odjebało, to ja nawet nie. Bądź mną. Anon level 15. Chodzisz sobie do gimnazjum. Klasa nawet okej, wszyscy w miarę okej. Lochy spoko, ale jest jeden wyjątek. Jeden kurwa wyjątek. Szczur. Szczur, bo ma 1,50 m, wyjebaną skoliozę i dwa zęby z przodu wystające jak pierdolona mysz. Jest potężnie pojebany. On to jest uosobienie wszystkich memów o szkolnych strzelcach. Neonowe buty jak dla autystycznych dzieci. Okulary z Happy Meala, różaniec na ręce. No pojeb. Każdy nauczyciel go nienawidzi. Ostatnio jak wszedł w kłótnię z babką od chemii, to myślałem, że ją zajebie. Już trzymał w ręku scyzoryk. Wszyscy nauczyciele oprócz siostry zakonnej. Ta, nasz szczurek jest bardziej pojebanym katolem niż krzyżacy. Jest jak takie oczko w głowie tej pojebanej katoliczki. Gra na organach. Kiedyś dla beki go podpuszczałem, że organy to instrument dla ułomnych. A on się darł, że jakich kurwa ułomnych, to jest profesjonalny instrument, kurwa! Ostatnio jak wbił na matmę, to zamiast normalnie dzień dobry, to pojeb krzyczał Laudetur Jezus Christus! Momentami się go boimy. Na przerwach pod nosem mruczy, że zastrzeli wszystkich uczniów, czy coś. Jego ulubionym zajęciem jest budowanie kościołów w Minecrafcie. Mamy angielski na sali informatycznej. Szczurek zawsze odpala Minecrafta i nakurwia te kwadratowe kościoły. Jeden budował 3 tygodnie. Po lekcji podbijamy z ziomkiem i mówimy, że zajebiście duży ten kościół. A on, że to tylko kaplica i zaczyna budować 5 razy większy kościół. O kurwa. O nie, tego było za wiele. Obmyśliliśmy plan z ziomkami. Szczura nie ma w szkole, wbijamy mu na kompa, niszczymy wszystkie kościoły, stawiamy pentagramy, pokazujemy, kto tu ma władzę. Jest piątek. Szczura nie ma w szkole. O kurwa, robimy to chłopaki. Wbijamy na kompa i chuj. Pojeb ustawił hasło. No to próbujemy. Prawo i Sprawiedliwość. Nie działa. Jezus Chrystus Panem. Nie działa. Jebać lewackie kurwy? Też nie. Noż kurwa. Próbujemy wszystkich haseł związanych z katolami i prawakami. Chuj, nic nie działa. Czekamy tydzień. Szczur jest w szkole. Nice. Patrzymy przy logowaniu, jak układa ręce na klawiaturze. Jego hasło to 1, 2, 3, 4. Noż kurwa, ja pierdolę, no haker to z niego słaby. Przez resztę lekcji analizowaliśmy ilość kościołów i ich ułożenie. Ten pojeb zrobił zakrystię pełną ministrantów i potężnego księdza.
Jutro środa, sprawdzian z Gegry, więc szczurek nie przyjedzie. Nice. Środa. Angielski, szczurka nie ma. Wbijamy mu na kompa, wpisujemy hasło, <laughs> działa. Nie, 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 to nie mogło pójść tak łatwo. Szybko wchodzimy w Minecrafta, niszczymy. Oj, kurwa, naprawdę niszczymy wszystko, co jest. Wszyscy wzwód w gaciach. Najbardziej podniecające uczucie na świecie. Postawiliśmy kilka pentagramów, odwróconych krzyży i tabliczki w stylu co teraz, kurwo jebana? Następny dzień. Znowu angielski. Sala informatyczna. O tak! Szczur podniecony, że dokończy budować pomnik Jana Pawła, odpala kompa, wchodzi w Minecrafta, my już wszyscy kiśniemy srogo, szczurek widzi tylko kupę śmieci i satanistyczne znaki, robi się czerwony w jednej chwili, staje, jakby go prąd jebnął i krzyczy: Co jest, kurwa? Co się stało? Co? Wszyscy beka. Nauczycielka zakłopotana. Ten się drze. Kurwa, który to? Szybko mówcie, który to? Beka cały czas. Ten przewraca krzesło i mówi opanowanym głosem. O nie, tego już za wiele. Teraz przesadziliście. Przypominam tylko, że pojeb ma 1,50 m i ręce wykrzywione na wszystkie strony. W sekundę coś z plecaka. Kurwa mać. Pistolet. Jego stary to pies. Czemu o tym nie pomyślałem? Konsternacja. Ciszę przerywa piszczący okrzyk. Hasta la vista, skurwysyny! Ten pojeb rozpoczyna kurwa rzeź. Strzela na oślep do wszystkich i do wszystkiego. Nieświadomie z ziomkami rzucamy się na niego. Ziomek bierze pistolet i strzela go po nogach, żeby nie wstał. Kurwa mać, dostałem w rękę. Boli jak skurwysyn. Wstaję z tej ziemi, patrzę na klasę, co tu się od Janie Pawliło. Wszyscy uczniowie z nauczycielką leżą w kałuży krwi. Wszyscy wybiegają z sal obok, aby zobaczyć, co się stało. O kurwa, przeżyłem tylko ja i ziomek, co strzelał mu w nogi. Z moich oczu lecą hektolitry łez. Szczurek leży na ziemi, wyjmuje scyzoryk. Mówi, że wypełnił swoją misję. I podcina tętnicę. Ja pierdolę! Karetka mnie zabrała. Poleżałem 2 tygodnie w szpitalu, wracam do szkoły. Przed nią ogromny pomnik na cześć wszystkich, którzy polegli w imię obalenia jebanego szczura. Twoje zdjęcia wiszą w całym mieście. Wszyscy dziękują ci za twój cudowny czyn. A to wszystko przez jebane kościoły w Minecrafcie.